Cześć, siemano!
Cześć.
No to kolejna podróż, a jak widać mamy koniec kwietnia i zaskoczyła zima. Wszędzie biało
I zielono pod śniegiem.
i zielono pod śniegiem. Wczoraj tędy przechodziliśmy, było piękne słońce. Wyszło słońce, jest pogoda. Pogoda jak na razie piękna.
Zawsze jak widać jest.
Jest zima. Jest fajnie. Nie, jest koniec kwietnia. A mówi się, że zima zaskakuje drogowców, a dzisiaj zaskoczyła górali. Pusto na szlaku, mamy niedzielę. Godzina w pół do piętnastej. Puściutko jest, puste parkingi.
Mówi się czternasta trzydzieści.
No to czternasta trzydzieści. I śnieg pada.
Jakoś wyszło.
A idziemy w tej chwili drogą pod reglami i zwiedzić Dolinę ku Dziurze, gdzie na końcu jest jakaś malutka jaskinia, a nigdy w tamtym miejscu nie byliśmy. Tutaj
Tak, Dolina w dziurze.
no i mamy Dolina ku Dziurze, dwadzieścia pięć minut. Też nigdy tędy nie szliśmy.
Od parkingu jest pięć minut.
Od parkingu pięć minut. Idziemy, zwiedzimy tu to miejsce. W zimowej scenerii dzisiaj.
Tu jest opis. Jaskinia ma sto siedemdziesiąt pięć metrów długości.
Ale dostępne jest do zwiedzania? Nie.
Ja ma, które nie są udostępniane dla turystów.
No, to tylko kawałek jest chyba wejścia. No to sprawdźmy to.
Drzewo się wykiprowało. Pod naporem śniegu. Bialutko. No i mamy dziurę. Mamy dziurę. Wchodzimy do dziury?
Nie, ja nie lubię.
Mariola nie lubi dziury. <laughs>
Ja nie lubię jaskiń.
To ja szybko wejdę. Ale piękna ta skała.
No spoko.
piętnaście minut nam zajęło dojście do tego i wchodzimy. Jednak Mariola się odważyła. I idzie.
Zobaczymy.
Zobaczymy, co tu jest.
Liści nasypało.
O, na GoPro za dużo nie będzie, bo GoPro nie lubi ciemnicy. Wow.
Cześć.
Nieźle to wygląda. <clears throat> Uhu. To ja. O, wspinają się tutaj. Są zawieszki. A tam widać Mariolę. <laughs> Szkoda, że nie wziąłem latarki. Dobra. A to pięknie wygląda. Ekstra.
Super. Super miejsce. Warto przejść te dwadzieścia minut. Pozwiedzali? Polecam to miejsce, bardzo fajne. Ta sosenka tam. No to idziemy. Trzeba teraz uważać, bo znowu raczki są w samochodzie. Ale to tylko kawałkiem. Tam dalej już jest dobrze. Wow.